Co Muzeum Tkactwa w Kamiennej Górze przygotowało?
Od drugiego kwietnia w Muzeum Tkactwa w Kamiennej Górze możemy oglądać wystawę tkaniny artystycznej unikatowej, na której prezentujemy pracę z całego świata. I jest to naprawdę ewenement w działalności naszego muzeum, ponieważ po raz pierwszy w jednym miejscu mamy tkaniny, tak fantastyczne tkaniny, właśnie z różnych zakątków całego świata. Ich twórcami są członkowie międzynarodowej grupy tkackiej Woven Bridges, czyli Tkane Mosty. Grupa ta została zainicjowana przez Krystynę Sondej, artystkę polskiego pochodzenia, która obecnie na stałe mieszka w Kanadzie i tworzy naprawdę fenomenalne prace, bardzo często trójwymiarowe, a w swojej twórczości wykorzystuje głównie surowce wtórne. Oprócz jej prac na wystawie prezentujemy oczywiście tkaniny wszystkich pozostałych członków grupy Woven Bridges, czyli Tommy Yuen z Kanady, Monique Lehman ze Stanów Zjednoczonych, Eshel Suarez z Meksyku, Tomasa Kronenberga z Niemiec, Niku Żeleznikowa z Rumunii oraz Ewy Bartosz-Mazuś i Agaty Zielińskiej-Głowackiej z Polski. Także myślę, że wystawa ta naprawdę jest niezwykłą gratką dla wszystkich interesujących się sztuką włókna i nie tylko, bo można naprawdę zobaczyć wspaniałe tkaniny, które pierwszy raz goszczą w Polsce w naszym muzeum. My jesteśmy niezwykle dumni i zadowoleni, że udało nam się nakłonić do współpracy wszystkich artystów z grupy Woven Bridges. I tutaj niespodzianka dla wszystkich, będzie się można spotkać z twórcami w naszym muzeum, ponieważ przylecą oni do Polski. I dziewiątego maja o godzinie siedemnastej odbędzie się w naszym muzeum uroczysty finisaż podsumowujący wystawę, na którym właśnie będzie można spotkać się z artystami z grupy Woven Bridges. Jeszcze tylko chciałabym dodać, że nasza wystawa jest jedną z wystaw towarzyszących czternastego Międzynarodowego Triennale Tkaniny Łódź dwa tysiące trzynaście.
Do kiedy będzie można oglądać?
Wystawę można oglądać do dziewiątego maja i wtedy właśnie uroczyście zamykamy wystawę, podsumowujemy wystawę i odbędzie się ten uroczysty finisaż, który swoją obecnością uświetnią wszyscy artyści.